Czołem traderzy, czołem Weak Handz. Witamy na całkowicie darmowym kursie zarządzania ryzykiem na rynku Forex. Omówimy tutaj wszystkie elementy dotyczące tego tematu w uwzględnieniu rynku Forex, choć niektóre zasady są oczywiście uniwersalne dla każdego rynku. Nie przedłużając, zaczynamy. Ja nazywam się Tomasz Lach i chcę Wam dzisiaj powiedzieć wszystko o tym, jak zarządzać ryzykiem na rynku Forex. Na kursie dowiecie się, dlaczego zarządzanie ryzykiem jest ważniejsze niż strategia, o czym było już wspomniane w filmie o strategii. Dowiecie się o podstawowych zasadach zarządzania ryzykiem na tym rynku, które, jak już mówiłem, są uniwersalne dla każdego rynku akurat. Dowiecie się, jak ustalić wielkość swojej pozycji, gdy otwieracie pozycję na rynku. I co za tym idzie, dowiecie się, jak ustalić ryzyko w pojedynczym zagraniu. Dowiecie się nieco nieco o zleceniach stop loss i jak je ustawiać, jakie są sensowne miejsca, jakie przyjąć założenia, gdy je ustawiamy. I automatycznie to samo dotyczące zleceń take profit. Dowiecie się, jak sensownie ustawić stosunek zysku do ryzyka. Porozmawiamy o zasadzie 3 do 1, która jest popularna, czy też 1 do 3. Dowiecie się, czym jest tak naprawdę dźwignia, czyli leverage i jak ją sensownie użyć, aby nas nie rozjechała, ale aby nam pomogła budować kapitał. Dowiecie się, czym jest drawdown, czyli obsunięcie kapitału, temat, którego niektórzy woleliby nie poruszać, gdyż bywa on bolesny. Tutaj dowiecie się, jak uniknąć drawdownu i ewentualnie jaki on maksymalnie może być. Powiem co nieco o narzędziach do zarządzania ryzykiem, aczkolwiek wspomnimy tylko o jednym czy dwóch. Generalnie wiadoma sprawa, w dobie komputerów nie musimy już ręcznie liczyć parametrów naszej pozycji. Wspomnę o najczęstszych błędach w zarządzaniu ryzykiem i oczywiście zdradzę parę sekretów zarządzania ryzykiem, które powinny Wam pomóc w tym temacie. Tak więc zaczynamy część pierwszą kursu o zarządzaniu ryzykiem na rynku Forex. Dlaczego zarządzanie ryzykiem jest ważniejsze od Twojej strategii tradingowej? Już o tym mówiłem w filmie o strategii, ale powiem Wam tu jeszcze jeden fakt, który być może Was zmotywuje jeszcze bardziej.
Otóż, moi drodzy, tak zwani profesjonaliści, czyli traderzy instytucjonalni, traderzy bankowi, którzy obracają grubymi milionami. Ci traderzy, i tutaj niektórzy z Was się tutaj bardzo zdziwią, ci traderzy mają skuteczność rzędu 40 do 60%. Tak, kochani, taką mają skuteczność przy ich stylu gry, bo jest to zupełnie inny styl gry niż nasz. I mimo tego, że mają tak, można by rzec, małą skuteczność, zarabiają. A dlaczego tak się dzieje? Bo skupiają się na zarządzaniu ryzykiem. Mam nadzieję, że ta informacja zmotywuje Was do myślenia w kategorii zarządzacza ryzykiem, a nie tradera. I o tym jest następny punkt. Najlepsi traderzy są przede wszystkim risk managerami, a dopiero potem traderami. Po angielsku to brzmi bardzo fajnie. First risk manager and second trader. Tu chodzi o nic innego jak myślenie w kategorii najpierw ile ryzyk tracę, a dopiero potem ile ewentualnie zarobię. Takie podejście wiecie. Najpierw jestem kierownikiem ryzyka i muszę się na tym skupić. I ewentualnie jak dobrze się na tym skupię, to może coś zarobię. Przekładając to na ludzki, prosty język, jeśli mamy jakąś strukturę i chcemy na przykład w tym miejscu wejść sobie na shorta, tutaj gdzieś, nie? Zrobić tutaj shorta, to musimy się zastanowić, jak chcemy wejść w tym miejscu, co zrobimy, jak tutaj cena dojdzie, ale zrobi coś nie po naszej myśli. Jak my się zachowamy, gdy cena po dojściu do naszego punktu, w którym chcemy wejść, zrobi na przykład coś takiego, prawda? A może zrobi coś takiego, a może zrobi coś takiego, a może zrobi coś takiego. Na te wszystkie sytuacje musimy być przygotowani przed otwarciem pozycji, mieć je zaplanowane w sensie, co zrobimy, gdy tak się wydarzy. Czyli najpierw musimy być risk managerami. A jak to zrobimy dobrze, to jak ten trade się powiedzie, to zarobimy, a jak się nie powiedzie, to niewiele stracimy. A więc pamiętajcie o tym, bo ja o tym trąbię w kółko, gdyż nie ma rzeczy ważniejszej. I tak naprawdę, gdy skupicie się na tym kontrolowaniu ryzyka, to zyski się pojawią same. Tak po prostu działa matematyka i statystyka. No, jeśli mamy na przykład 10 trade'ów i z nich potencjalnie 6 nam nie poszło, ale z tych 6 żeśmy wyszli na małej stracie, na break-even, na małym zysku, to te 4 pozostałe, które poszły fajnie, zarobiły, pokryją nam te straty. Więc jak skupimy się tylko na nietraceniu, to będą się pojawiały zyski i będą one większe. Tak po prostu działa i na ten temat więcej co nie ma gadać. Natomiast jeszcze powiem Wam taką rzecz, że To, jak kontrolujemy ryzyko i mamy to ogarnięte, to daje nam jeszcze tą przewagę i ten spokój, że mamy emocje pod kontrolą, bo przestajemy być traderem emocjonalnym, a stajemy się traderem mechanicznym, automatycznym, a to strasznie podnosi skuteczność. Bardzo, bardzo. Także naprawdę skupcie się na tym i mam nadzieję, że już rozumiecie, dlaczego to zarządzanie jest takie ważne. I na koniec powiem Wam taką rzecz, żeby Was jeszcze bardziej zmotywować, że nawet gdybyście mieli strategię 90% skuteczności, ale zły money management, to i tak polegniecie. Tak może być. W dłuższym czasie polegniecie, już o tym wspominałem w innym filmie, ale taka jest prawda. Co z tego, że na 9 pozycji czy na 10 pozycji macie 9 zyskownych, jak ta jedna stratna zabierze Wam cały zysk. Może tak być. Dlatego pamiętajcie o tym, jak to jest ważne. Dobra, i chyba na tym zakończymy tą część pierwszą tego naszego kursu pod tytułem Zarządzanie ryzykiem na rynku Forex. Ja się z Wami na razie żegnam i zapraszam do części drugiej. Czołem! Rynki nie śpią.